Nowoczesna.
Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Dobrze wiemy, że ten wniosek jest skazany na porażkę. PiS ma samodzielną większość sejmową i cichego, cichego koalicjanta, jakim jest Kukiz piętnaście. Ale dzisiaj możemy Polakom pokazać nadzieję na lepsze czasy po PiSie. Dlatego z tego miejsca chcę powiedzieć naszym rodakom, że wiemy, jak pracującym dać nadzieję na wyższe wynagrodzenia, emerytom na wyższe emerytury, a młodym szansę na dobrą przyszłość. Jeżdżę dużo po Polsce. Spotykam się z mieszkańcami polskich miast i wszędzie, jak Polska długa i szeroka, w Siedlcach, w Częstochowie, w Bydgoszczy, w Toruniu, w Rzeszowie, we Wrocławiu, w Elblągu, Polacy oprócz odsunięcia PiSu od władzy domagają się poprawy bytu. Chcą więcej zarabiać, chcą mieć lepszą pracę, chcą po prostu lepiej i bezpieczniej żyć. Chcą sprawnej i silnej ojczyzny. Szanowni Państwo, możemy żyć w kraju, w którym pracujący nie muszą się martwić, czy starczy do pierwszego. Możemy żyć w kraju, w którym, z którego nikt nie zamierza emigrować. Możemy żyć w kraju, w którym najwyższe urzędy sprawują ludzie urzędów tych godni. Ludzie, którzy są oddani obywatelom, a nie partyjnym funkcjonariuszom, nie Misiewiczom. Możemy, możemy żyć w kraju, w którym silną armią dowodzą oficerowie o najwyższych kompetencjach. Możemy żyć w kraju, w którym dzieci uczą się w najlepszych szkołach, a bawiąc się na placu zabaw, oddychają czystym powietrzem. Możemy być w kraju, w którym obywatele będą pewni, że ich praw i wolności będzie godny swej nazwy Trybunał Konstytucyjny bronić. Możemy żyć w kraju, w którym Europa, na który Europa będzie patrzeć z podziwem, a nie z zażenowaniem. Możemy żyć w kraju, w którym rząd reprezentować będzie polską rację stanu, a nie trąbiąc o patriotyzmie reprezentować interesy Moskwy. W kraju, który idzie w ramię w ramię z rozwiniętymi krajami Unii Europejskiej. Ale póki co nasz kraj rujnują szaleńcy. Trybunał Konstytucyjny zamieniliście w partyjną przybudówkę. Podeptaliście czterdzieści artykułów Konstytucji. Odebraliście godność wszystkim instytucjom, które miały strać, miały stać na straży wolności. Zamiast Pałacu Prezydenckiego mamy Pałac Namiestnikowski, a za chwilę jeszcze zamknięcie usta wolnym mediom.
Patrząc Polakom w oczy, kłamaliście, mówiąc, że Antoni Macierewicz nie będzie ministrem obrony. I został. I po kilkunastu miesiącach polska armia jest na kolanach. Odeszło około trzydziestu generałów i dwustu pułkowników, a ci, którzy zostają, są zmuszani oddawać hołdy Misiewiczowi. Zadłużacie Polskę na potęgę, tak jak kiedyś Gierek. W ciągu waszych rządów dług publiczny wzrósł o sto miliardów złotych. Lekką ręką wydajecie zarobione przez Polskę, Polaków, przez Polaków pieniądze. Nigdy nie liczycie. Nie znacie się na gospodarce i ją osłabiacie. Stworzyliście państwo, które stało się łupem partyjnej kliki, Misiewiczów i podobnych klonów. Niszczycie polską edukację, całkowicie, całkowicie lekceważąc głos tych, którzy mają największe prawo, aby się na ten jej temat wypowiadać, czyli nauczycieli, rodziców, uczniów. Strajk nauczycielem jest bolesnym dowodem waszej totalnej ignorancji. Proszę Państwa, niszczycie środowisko naturalne. Nie lubicie drzew, ale lubicie smog. Po przejęciu władzy was rozliczymy. Postawimy przed sądem wszystkich tych, którzy łamali prawo. Bez względu na to, czy to będzie szeregowy poseł, którego tu nie ma teraz na sali, bo się boi, czy będzie to premier, czy będzie to prezydent, czy asystent ministra, czy jeden z was. Przywrócimy podstawowe zasady funkcjonowania państwa, takie jak praworządność, niezależność prokuratury, konstytucyjny ład w Trybunale Konstytucyjnym. Za zło, które wyrządziliście w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego, nigdy nie zostaliście rozliczeni. Pytanie dlaczego? Dlaczego zabrakło pięciu głosów, aby postawić przed Trybunałem Stanu Zbigniewa Ziobro? Dlaczego Mariusz Kamiński pozostał na stanowisku szefa C B A dwa lata po oddaniu rządów przez PiS? Kto popełnia przestępstwo, musi wiedzieć, że czeka go kara. Inaczej bowiem za kilka lat może przyjść do władzy inna ekipa pisopodobna, która zrealizuje marzenia Jarosława Kaczyńskiego o Polsce rządzonej tak jak putinowska Rosja. Ale wasze szaleństwo można powstrzymać i zrobimy to. Aby Polacy byli szczęśliwi, mogli godnie żyć, trzeba zapewnić godne emerytury i płace. Aby Polacy nie obawiali się o swoją starość, system emerytalny musi być stabilny i przewidywalny, a nie niszczony przez jednych i drugich. Aby opłacało się inwestować, urzędy mogą, muszą być muszą być przyjazne, a nie opresyjne.
Wiemy, co zrobić, aby w Polsce było znacznie lepiej niż obecnie. Wymienię najważniejsze punkty. Obniżyć P I T z dziewiętnastu do piętnastu procent. Wprowadzić zasadę, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Przyjąć walutę euro, bo wspólna waluta to gwarant naszej stałej obecności w Unii Europejskiej. Wprowadzić zasadę zrównoważonego budżetu, odrzuciliście tą ustawę, aby Polska już nigdy nie, za-, nie wpadła w spiralę długu. Trzeba skończyć z dopłacaniem do nierentownych firm. Zlikwidować przywileje emerytalne dla tych, którzy rozpoczynają pracę. Trzeba dostosować system edukacji do potrzeb rynku pracy, po to, żeby absolwenci mogli znajdować dobrą pracę za dobre wynagrodzenie. Trzeba przestrzegać rozdziału państwa od Kościoła. Państwo ma zajmować się sprawną administracją, a nie ideologią i wiarą swoich obywateli. Trzeba umożliwić zawieranie związków partnerskich i finansowanie in vitro z budżetu. Trzeba stworzyć miejsca w żłobkach i przedszkolach dla wszystkich Polaków, wszystkich dzieci w całym kraju. Zwiększyć udział w podatkach P I T i C I T samorządów. Ograniczyć władzę prezydenta, jak widać, w ogóle z niej nie korzysta, jest mu niepotrzebna, i przekazać więcej uprawnień premierowi. Ograniczyć liczbę kadencji posłów i senatorów do dwóch, żebyście zrozumieli, jak wygląda życie normalnych Polaków. Oderwaliście się od rzeczywistości. Jarosław Kaczyński nigdy nie pracował. Nigdy nie pracował. Nie rozumie podstawowych, nie rozumie, jak funkcjonuje polska gospodarka. Nie spotyka się z nikim poza pisowcami. Trzeba usprawnić polskie sądownictwo po to, że przez przekazanie więcej zadań mediatorom, ale na pewno nie poprzez jego upolitycznienie.
Przepraszam, panie przewodniczący, pana posła Kaletę proszę, aby powściągnął swoje emocje. Bardzo proszę.
Trzeba ograniczyć liczbę ministerstw i wiceministrów. Trzeba zlikwidować urzędy wojewódzkie, ale zlikwidować, a nie gadać o tym. Oraz część agencji i urzędów państwowych. W ochronie zdrowia wprowadzacie, wprowadzacie system do P R, jak w P R L-u. Likwidujecie de facto prywatne placówki. Zwiększycie kolejki. Zwiększycie kolejki. A można wprowadzić konkurencyjność funduszy zdrowia. I wtedy, to wtedy placówki będą zabiegały o pacjenta, a nie o pacjent o miejsce w kolejce. Ja rozumiem, że wy macie swoje prywatne placówki, ale Polacy potrzebują sprawnej ochrony zdrowia. Polscy przedsiębiorcy potrzebują takiego systemu gospodarczego, który im sprzyja, a nie rzuca się im kłody pod nogi. Jak brakuje pieniędzy, to wys-, wys-, wy-, jak brakuje pieniędzy w gospodarce, to wysyłacie urzędy skarbowe do wszystkich polskich przedsiębiorców i dobijacie polską przedsiębiorczość. A na co stawiacie? Na wielkie koncerny międzynarodowe. Dając im dotacje do tego, żeby w Polsce inwestowały. To jest hipokryzja i bezczelność.
Bezczelność, że można mówić o wspieraniu polskich przedsiębiorców, a ich dobijać wyższymi podatkami, zmianami przepisów i urzędami kontroli skarbowej. Jeszcze teraz ZUS. Polska do... Szanowni Państwo, Polska dobrobytu jest możliwa, ale partie, które wywodzą się z okrągłego stołu, Polski już nie zmienią. Bo tkwią w przeszłości, bo nie myślą o przyszłości. Ale w Polsce są politycy, którzy mają odwagę i wiedzę i wizję, żeby zbudować Polskę nowoczesną, Polskę europejską, Polskę dobrobytu, w której każdy z nas będzie się czuł u siebie. Polskę, w której nie ma podziałów na oni, my i oni. Polsce, gdzie ludzie w mieszkaniach i w rodzinach nie kłócą się, czy jestem za PiS-em, czy przeciwko. Wprowadziliście nienawiść między Polakami, bo to jest wasz sposób na działanie. Nie myślicie o Polakach, nie myślicie o poprawie ich bytu. Proszę Państwa, jeżeli stworzymy Polskę dobrobytu, nowoczesną, europejską, to w takiej Polsce nikt już więcej nie uwierzy pisowskim kłamcom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu.